Te wózki do obrzędu też zostają, czyli nie byłoby zjazdu.
Mhm. Czyli one są przez dwie części.
Bo wiesz, miało być tak, że... Tak, tak, tak.
No.
E, bo tak naprawdę najlepszym miejscem, żeby one zjechały, jeżeli mają znikać, a mamy kulisy, to jest to miejsce.
Zawsze jest taki jakiś moment przestrzenny, który wiąże się z interpretacją tekstu i ten pierścień, czy ten element wiszący, taki trochę mechaniczny, on wynika z pewnej filozofii czwartej części i słów Gustawa, który uważa, że świat jest jednak ciekawszy niż mechanizm świata, który porusza Bóg, więc ten nasz element to takie trochę uniwersum świata. Akcja tak naprawdę dzieje się w głowie Gustawa, między życiem a śmiercią, te klimaty rdzawe, troszeczkę taka przytłumiona biel, szarość. Generalnie taki będzie kierunek. Wózki wiążą się z postaciami, z dwiema grupami postaci, rowerki poniekąd też z dwiema postaciami w czwartej części. One jakby wynikają z tej akcji, z całego życia postaci między jawą a snem, właściwie trochę w takiej halucynogenności tych dziadów.
Wózki są, parkany są, koło jest, kula wjechała. Ta ściana jest też jakby w tej konwencji tych parkanów. Tam będą różne materie. Cała ta ściana jest takim dużym obrazem.
Tak naprawdę my jesteśmy między czasem współczesnym a pewną przeszłością ku współczesności, ale nie, nie chcemy jej robić tak jakby jeden do jeden i stąd te elementy, one są taką swoistą, dyskretną naszą zabawą z rekwizytem. Małe rekwizyty, one będą służyły postaciom z obrzędu, czyli właściwie są to rekwizyty widm, ale są jeszcze jakieś książki, są inne rekwizyty związane z klimatem tych scen.